By przywołać do wojskowego szyku poległych w Bitwie Limanowskiej żołnierzy, zgodnie z ceremoniałem wojskowym zostanie teraz odczytany apel poległych. Do Ciebie wołam, komendancie Józefie Piłsudski, twórco Legionów Polskich, dowódco pierwszej Brygady Legionów, któryś w tych dniach 1914 roku przebywał w regionie Limanowej. Stań do apelu!
Chwała bohaterowi!
Was wzywam, oficerowie, podoficerowie i żołnierze pierwszego pułku pierwszej Brygady Legionów Polskich pod dowództwem komendanta Józefa Piłsudskiego, którzyście walczyli w rejonie Limanowej. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Was wzywam, oficerowie, podoficerowie i żołnierze elitarnej 10. Dywizji Kawalerii z Budapesztu, pośród nich węgierscy cesarsko-królewscy huzarzy z 9. Liniowego Pułku grafa Nadażdy Sopronia, 10. Liniowego Pułku Fryderyka Wilhelma III Króla Prus z Székesfehérváru, 13. Liniowego Regimentu Huzarów Jazygów i Kumanów z Keczkemetu, którzyście polegli na Jabłońcu. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
I was wzywam, oficerowie i podoficerowie i żołnierze węgierscy huzarzy z 5. Królewskiego Regimentu Huzarów Honwedu z Koszyc i z 3. Królewskiego Regimentu Huzarów Honwedu z Szegedu, polegli na linii frontu od Golcowa po Miejską Górę. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Do was wołam, oficerowie, podoficerowie i żołnierze Królewskiego 10. Pułku Piechoty Honwedu z Miszkolca, którzyście polegli w krwawym szturmie na Wzgórze Jabłonieckie. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Ciebie wzywam, pułkowniku Otmarze Mur von Limanowa, bohaterski dowódco huzarów grafa Nadażdy Sopronia, który idąc w pierwszej linii na czele spieszonych huzarów poległeś niemal u szczytu Jabłońca z okrzykiem za króla i za ojczyznę. Stań do apelu!
Poległ na polu chwały!
I was wzywam, oficerowie i podoficerowie i żołnierze Imperialnej Armii Carskiej z 15. Dywizji Piechoty z Odessy, z 8. Korpusu 8. Armii Brusiłowa, którzyście dzielnie walczyli w Bitwie Limanowskiej, wierni złożonej przysiędze i którzy spoczywacie na tym cmentarzu. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Dziękuję.